Palion ujawnił nam tajemnicę, którą ostatnimi czasami ukrywał przed wszystkimi i naprawdę zaskoczył. Tobiasz rozdaje nowe iPhony dla widzów i zaraz powiem wam, jak możecie je zgarnąć, a dodatkowo, jak się okazuje, ma on nowe mieszkanie. Legendarny twórca Jacob po trzynastu latach kończy nagrywać FIFA. MrBeast wprowadza duże zmiany na swoim kanale, a na koniec przegadamy sobie jeszcze kilka innych ciekawych tematów ze świata internetu. A na początek niestety niezbyt pozytywny temat, gdyż w ostatnich dniach miał miejsce ogromny wyciek w naszym kraju, mianowicie wyciek danych Polaków i mowa tutaj o ponad dwustu tysiącach, jak chodzi o loginy, i sto pięćdziesiąt tysięcy haseł do na przykład e-maili, portali społecznościowych czy nawet serwisów rządowych. Większość z nich co prawda to konta zakładane lub aktualizowane na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli mowa tutaj o kontach świeżych, których ktoś naprawdę mógł no, korzystać, a źródłem wycieku nie był jakiś konkretny atak, tylko wirus, który wykradał dane działając w tle i przechwytując dane zapisane w przeglądarkach, więc no jest naprawdę grubo. Sprawą oczywiście zajmują się już specjalne służby, czyli na przykład C E R T, mianowicie Polski Zespół Reagowania na Incydenty Bezpieczeństwa Komputerowego. I kończąc tego newsa, widzowie, pamiętajcie, aby zawsze korzystać z dwuetapowej weryfikacji, tak aby oprócz tego hasła no, jeszcze było jakieś zabezpieczenie, no bo hasło naprawdę wykraść dzisiaj nie jest trudno. No i jeśli oczywiście martwicie się o to, że na przykład wasze hasło wyciekło, no to zalecam sobie co jakiś czas po prostu zmieniać hasła, na przykład raz na dwa, trzy miesiące albo na miesiąc, jeśli macie na to czas. No i nie korzystać oczywiście z tych samych haseł wszędzie. Niby mówi się o tym wszędzie i zawsze i od bardzo dawna, no ale dalej ludzie popełniają dość duże błędy w tej kwestii, no a później dziwią się, że takowe wycieki następują. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo i używajcie mocnych haseł, nie jakiś dup jeden, dwa, trzy czy coś, nie? Ale dobra, z niezbyt miłego tematu przechodzimy sobie tym razem już raczej na miły temat, który jest odnośnie MrBeasta, bo w ostatnim filmie omawialiśmy sobie temat jego najnowszego filmu, no a w tym omówimy sobie temat dużych zmian, jakie, jak sam powiedział, wprowadza. Mianowicie MrBeast zmienia swój styl prowadzenia filmów z bardzo dynamicznych, no bo jak sami dobrze wiecie, no wcześniej w filmach MrBeasta to wyglądało tak, że dosłownie w każdej sekundzie filmu działo się coś potężnego, naprawdę, no jakieś animacje, taki wystrzał dopaminy, jakieś, wiecie, napisy i tak dalej, i tak dalej, mocarne przejścia, te animacje tych budynków, jak on to zawsze robił. No, aktualnie chce on przejść do filmów bardziej spokojnych i stonowanych, które stawiają przede wszystkim na narrację, czyli no będą typowo już pod to, aby jak najszersze grono osób mogło to przyjemnością oglądać, no bo nie ukrywajmy, trochę starsi ludzie taki wystrzał dopaminy nie do końca chcieli oglądać, no a tak to dotychczas wyglądało na kanale Jimmy'ego, co było oczywiście no potężnie mocne, no bo jednak wiecie, wyprodukować taki film to <laughs> naprawdę jest mocne zadanie. No ale aktualnie również, jeśli na przykład oglądaliście ten ostatni film, no to w sumie opowiadałem wam o nim, ja jakoś dużo tego nie odczułem, ale faktycznie z perspektywy czasu i z perspektywy tego, że po prostu Jimmy już sam o tym powiedział, faktycznie jest on spokojniejszy i widzowie również docenili ten ruch MrBeasta. Lecz jeszcze trzy lata temu Jimmy, wiadomo, nie zdecydowałby się na taki ruch, gdyż wtedy liczyła się tylko i wyłącznie dynamiczność i po prostu taki strzał dopaminy. Aktualnie ten strzał dopaminowy już aż tak ciekawy do oglądania nie jest i ludzie raczej wolą bardziej spokojne treści sobie oglądać niż te totalnie, wiecie, montowane co sekunda animacje i tak dalej, i tak dalej. A więc ciekawa zmiana, zobaczymy, czy w przyszłości wyjdzie to Jimmy'emu na lepsze, ale aktualnie ten najnowszy film bije naprawdę dobre liczby, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. I myślę, szczerze mówiąc, że coraz więcej większych twórców będzie na ten typ spokojniejszych, mniej dopaminowych filmów przechodzić. Zobaczymy, dajcie znać, czy wolicie właśnie takie filmy spokojniejsze, czy może bardziej dopaminowe z większą ilością animacji. No ale dobra, widzowie, po dwóch rozgrzewkowych newsach witam was oczywiście w kolejnym odcinku newsowym na moim kanale, widzowie. Minęło kilka dni, zebrałem dla was masę ciekawych informacji, dlatego widzu, bez zbędnego gadania, łapka w górę, żeby mi patrzyło się na to wszystko przyjemniej i nagrywało się kolejne filmy jeszcze lepiej, więc łapeczka się naprawdę tutaj przyda, a przy okazji podbijesz film, żeby szedł sobie on wyżej. No jak już o podbijaniu mowa, no to podbijajcie, widzowie, funkcja, wiem, że jest koniec tygodnia i pewnie nikt z was podbić nie ma, ale podbijajcie w poniedziałek, jak oglądacie to w poniedziałek, tak? Polecam serdecznie. No i widzowie, subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje, bo naprawdę warto, dzieje się tutaj masa. No i masa również będzie się działa na kanale KomentujeMY, gdyż tam stawiam na, na stricte content komentary. Serdecznie zapraszam, pierwszy film z dramy żądnego przygód z D J-em Palaside'em już wleciał. Sprawdzajcie, spokojny, luźny content. No i oczywiście standardowo tutaj najnowsi obserwujący z mojego Instagrama, jak też również chcesz się tutaj pojawić, no to wpadaj na mojego Instagrama, klikaj followa, no i będzie mi miło, a przy okazji będziesz wiedział, co u mnie się dzieje. No i proszę państwa, dzieje się również na kanale Koledzy, gdyż myślę, że większość z was już o tym kanale słyszała. Nie wiem czemu, ale YouTube y, totalnie chyba każdemu twórcy i po prostu każdej osobie, która śledzi jakoś często YouTube'a, dosłownie polecała ich kanał i ich pierwszy film. Mianowicie mowa tutaj o trzech młodych chłopakach, którzy po prostu podbili całego YouTube'a. I mianowicie koledzy, bo to o nich mowa, wydali swój pierwszy film powitalny i wprowadzający na temat tego, co będą nagrywać. No i powiedzieli, że chcą nagrywać, bo jest to ich marzenie. Dostali również ogromne wsparcie od przeróżnych twórców, czy to minecraftowych, czy nawet, nie wiem, twórców typu Rezi, Smarty, Kowin, United, Justek, Sheets, Profcio, Gradu, Arturo, no i naprawdę wiele, wiele, wiele więcej twórców. Jest to naprawdę powalone, jak wielu twórców to zauważyło i po prostu obejrzało. Wrzucili oni już kilka pierwszych filmów, ogląda się to naprawdę fajnie i O G YouTube się przypomina, nie? Wiecie, pierwsze filmy y, takie nagrywane telefonem jakimś, co nie jest najlepszą jakością, ale no po prostu to właśnie ma swój piękny urok, więc ja życzę powodzonka. Zresztą również wy, widzowie, podsyłaliście mi ich kanał i podsyłaliście mi ten temat, abym to na newsach poruszył, więc poruszam, bo No ja naprawdę życzę powodzonka i miejmy nadzieję, że będzie to nowa konkurencja dla Friends. <laughs> No i właśnie, kolejny temat niektórych może zasmucić, a drugich w zasadzie po prostu poinformować i doinformować, że coś się kończy, coś zaczyna i nie nic z disem związanego. Mianowicie Jacob po trzynastu latach nagrywania Fify postanowił od tego kontentu odejść.
Otóż uznałem, że moja droga, ta przygoda z, z Fifą dla mnie zakończy się właśnie po F C dwadzieścia pięć. Nie odchodzę z YouTube'a, żeby nie było. Nie znikam z sieci, nie, nie idę się zaszyć nie wiadomo gdzie.
Mianowicie dla niewtajemniczonych wraz z premierą F C dwadzieścia sześć, czyli FIFA dwadzieścia sześć, ale teraz ma to nazwę F C. Nie lubię tej nazwy F C, więc mówię FIFA, przepraszam osoby, których to, nie wiem, może uraża, no to Jacob generalnie opublikował film, w którym poinformował nas, że z tej edycji FIFA nie będą pojawiać się u niego materiały, gdyż jak sam powiedział, temat FIFA i ogólnie gameplayu z niej i całego kontentu, który tworzył przez ostatnie lata, wycisnął to po prostu wszystko, jak już mógł. Jacob w tym roku stworzył również sporo bardzo dobrych serii, takie jak kultowa już bitwa na transfery, czy na przykład transferowe igrzyska o piętnaście tysięcy złotych. Jak sam również powiedział, nie wie jeszcze, co w zasadzie chce tak bezpośrednio tworzyć, ale zdradził już, że między innymi chce zająć się kolekcjonowaniem kart.
No, bardziej chciałbym skupić się na kolekcjonowaniu kart. Na pewno zauważyliście ostatnimi czasy, że sporo tego kontentu u mnie się pojawiało, nawet pomimo bit na transfery, to moje wyjazdy były powiązane z kartami. Ostatni film też przed, przed sezonem dziesiątym był odnośnie kart. I
Ciekawa droga, miejmy nadzieję, że wszystko mu się będzie wiodło. Ja naprawdę swego czasu Jacoba oglądać lubiłem. Aktualnie no już jakoś specjalnie Fifą się nie interesuję, ale no na pewno jest to legendarny wręcz twórca z Fify, który no nagrywa od trzynastu lat, a w zasadzie nagrywał. No i jak sam powiedział, to nie jest koniec jego kanału ani działalności YouTube'owej. Przypomnijmy również, że działa on cały czas w ekipie Fantasy, więc na pewno również tam go zobaczyć w kontencie będziemy mogli. No i jak sam powiedział również, nie wyklucza to wszystko tego, że jeszcze na przykład jakiś jeden odcinek z FIFA się nie pojawi, no bo jak sam mówi, zapewne jeszcze coś z tego będzie miało miejsce, no ale nie już na takiej zasadzie, jak działało to dotychczas. Ja życzę powodzonka, dawajcie znać, czy oglądaliście Jacoba, czy są tu jacyś jego widzowie, no i życzę jeszcze raz powodzonka. Widzowie, no cóż to by był za odcinek, jakby nie było w nim mowy o oczywiście nowym odcinku u Filipka Yoshiego, gdyż na jego głównym kanale pojawił się kolejny dowalony film z kolejnego nowego formatu. Ja naprawdę nie wiem, skąd on bierze te formaty, nie wiem, jak on je wymyśla cały czas, jak on je realizuje co chwilę nowy. Jest to mocna sprawa, ale generalnie aktualnie ma miejsce film z otwierania sejfów wraz z pięcioma innymi twórcami, który, którzy również byli tutaj dla mnie dużym zaskoczeniem. Przede wszystkim ten twórca znany z TikToka, Robert Skwierczyński, T N T dla chyba lekkiej kontrowersji, Rakarnum, Nexion i Graf. W zasadzie żaden twórca tutaj ze sobą się nie łączy i to chyba jest właśnie w tym wszystkim najpiękniejsze, że każdy jest z totalnie innego środowiska. Ludzie propsują bardzo tutaj Grafa za to, ile w ogóle dodał temu filmowi uroku. Nie ma się co dziwić, no bo Graf generalnie jak występuje na jakimś filmie, no to występuje tam w naprawdę ciekawy sposób. I mowa tutaj o tym, że po prostu prezentuje się ciekawy, ma ciekawą wiedzę, ogólnie jest inteligentny. Co do Marty Renti, no to jest ona ponownie dość mocno krytykowana w komentarzach. Yoshiego jest dosyć mocny wylew takich komentarzy. No co tu powiedzieć, no taki wizerunek już ma, więc nie jest to raczej nic dziwnego, ale prawdopodobnie po to również tam jest. Co do samego filmu, film bardzo przyjemny i śmieszny, ciekawy format, który wydaje mi się, że jest naprawdę y, fajnym, przyjemnym i takim luźniejszym na pewno. W filmie youtuberzy po prostu otwierali sobie sejfy, na co mieli osiem minut, a w środku były różne drogocenne rzeczy. Między innymi w jednym było złoto, a jeśli sejfu im się otworzyć nie udało, no to był on podpalany, więc yy, no naprawdę <laughs> ciekawie i grubo. Wydaje mi się, że film warto obejrzenia. Uwaga, dzisiaj bez spoilerów, więc widzowie oglądajcie po prostu. Nie będę wam nic spoilerował poza tym, jak to wyglądało. Za to spoilerować już to ja wam będę zapewne przy tym temacie z Kepciem, bo wrócił on na swój kanał z nową produkcją, która, uwaga, już na start, zanim jeszcze omówimy sobie stricte w ten film, no to jak sam powiedział, timeline około stu godzin montażu, więc naprawdę dość grubo, mocny Hollywood. Kepcio po dwóch miesiącach bez filmu wrócił i wydał kolejny prawie godzinny film z jego powrotu do Fortnite'a po ponad roku. No bo tak, gdy widzieliśmy serię sześćdziesiąt dni do P F U S A, no to generalnie cały czas ona była tworzona od naprawdę bardzo długiego czasu. No i gdy była tworzona, Kepcio po prostu w Fortnite'a nie grał, a przez tak dużą przerwę nawet totalnie nie ogarniał mapy i temków, które tam się teraz znajdowały. No wszystko, co jest nowe, musiał po prostu poznać. Dlatego też postawił sobie cel, żeby w dwadzieścia jeden dni wrócić do swojej formy i przez te dwadzieścia jeden dni bardzo dużo trenował, dążąc do tego celu, a nawet grał turnieje ze swoim starym duo i umiejętności Kepcia no nie były najlepsze po takiej przerwie.
Pierwszy kill, nie? Pierwszy kill! I to nie na bambikach, nie? To jest ranked. Dobra. Ej, lecimy normalnie triple D, to jest, co jest? <laughs> Nice.
Ale finalnie film naprawdę wyszedł kozacko. No i ogólnie wszystkie ostatnie filmy u Kepcia zmontowane są naprawdę kozacko. No wiadomo, sześćdziesiąt dni dopiero to mówiliśmy już sobie wiele, ale to wiele razy, nie będziemy już tego tutaj powielać. No ale tym razem również jest grubo i te sto godzin timeline'u już o tym nam naprawdę mówi. Ale nie ma co tutaj więcej spoilerować, zachęcam również do obejrzenia tego filmu, gdyż no jest po prostu warto, a wiem, że gdybym zaspoilerował wam więcej, mógłbym komuś zepsuć zabawę, więc tego dzisiaj nie robimy, nie psujemy dobrej zabawy, widzowie.
No i widzowie, coś dzisiaj naprawdę dużo pozytywnych newsów, bo kolejny również takowym jest. Mianowicie Tobiasz na swojego Instagrama wrzucił kilka storek, między innymi taką, że kupił sobie trzy iPhony, z czego dwa rozda widzom, jednego widzom z Instagrama, a drugiego graczom rapów.
Chciałem was poinformować, że kupiłem trzy iPhony siedemnaście i po co to, po co o tym w sumie mówię na Insta Stories? Ponieważ te dwa będą dla was do wygrania. Jeden rozdam na Instagramie, więc na pewno warto śledzić, a drugi będzie dla graczy e, rapy S M P kropka p l, czyli mojego serwera w Minecraft. W zależności, który pierwszy jakby konkurs się rozstrzygnie, to ta osoba po prostu wybierze sobie, który chce kolor, a drugi konkurs wygra osoba i ten pozostały iPhone sobie zgarnie. No, tyle.
Dodatkowo widzowie zadają sobie nowe pytanie, mianowicie to, czy Tobiasz się przeprowadził do innego mieszkania i wszystko wskazuje na to, że właśnie tak, bo gdy opublikował to stories, no to było widać mieszkanie inne niż to, które ostatnio nam pokazywał. Jakiś widz się zresztą o to spytał, czy znów się przeprowadził, na co ten odpowiedział twierdząco i spytał się na story, czy nie chcemy house touru, więc dość grubo. Ciekawe, czy tym razem kupił na własność, czy również wynajmuje. Domyślam się, że znowu na złotej, więc no <laughs> jest grubo. No i jak się okazuje, gdy widz zapytał, jak dostać się do tego konkursu i tak dalej, no to aby w tym wszystkim uczestniczyć, wziąć udział w konkursie na te iPhony, mianowicie info będzie w ciągu tygodnia odnośnie jednego właśnie na Instagramie, a drugiego na Discordzie Rapy S M P. Więc jeśli chcecie, widzowie, wpadajcie, może ktoś z was akurat zgarnie sobie dzięki tej informacji nowego iPhone'ka. Taka szybka, przyjemna informacja. Ciekaw jestem tego house touru, więc jeśli takowy oczywiście się pojawi, no to na pewno sobie o nim wspomnimy, dlatego subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby was to nie ominęło. A mój kanał wspiera craft M C kropka p l, czyli jedna z największych sieci serwerów Minecraft w Polsce. Na Crafcie znajdziecie wiele przeróżnych trybów rozgrywki, sprawdzajcie je już teraz, gdyż macie ich tam ponad dwadzieścia i jestem pewny, że każdy z was znajdzie coś dla siebie. A jeśli chcecie wiedzieć więcej odnośnie serwera i po prostu nowości, a także zgarnąć sobie na przykład poszczególne rangi, no to wpadajcie na Discorda CraftMC, aby sobie tam je wygrać w konkursach. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. No i teraz przejdziemy sobie do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli tego odnośnie Paliona, bo nie ma co ukrywać, dość mocno zaskoczył on nas filmem pod tytułem Muszę wam o wszystkim powiedzieć trzy kropki. I proszę państwa, ten film wyszedł wczoraj. Generalnie w pierwszym momencie, jak go zobaczyłem, no mówię tak, miniaturka, no wygląda poważnie. Sceneria na łóżku, no jest naprawdę grubo. Lecz jak okazuje się w pierwszej kolejności tego filmu, Palion zaznaczył przede wszystkim, że sceneria łóżka i smutnego kadru, czy też mimiki twarzy na miniaturce to w zasadzie z tym filmem nic wspólnego nie ma, mimo że to właśnie w takiej okładce są te najbardziej smutne filmy twórców, no bo Palion przyszedł do nas, jak sam zapowiada, z informacjami jedynie pozytywnymi. W sensie, to zależy dla kogo, ale myślę, że dla widzów Paliona na pewno pozytywnymi. Ale o co chodzi? Ano o to, że jak sam mówi już od jakiegoś czasu, coś przed nami ukrywał. Coś, o czym wspominał, ale już o tego szczegółach nie. I osoby, które słuchały też muzyki Paliona, no to mogły także zauważyć, że w zasadzie nic nowego, żadne nowości w kontekście muzyki od niego się nie pojawiają po tej pierwszej płycie. Ale proszę państwa, Wiemy już, co jest pięć.
Cały czas wam mówiłem, że mam jakiś sekret do ujawnienia. Swój sekret, yy, który wam powiem, nad którym pracuję bardzo długo, bo jak mogliście zobaczyć, bądź tego nie zauważyliście, ale u Paliona przez ten rok mało się działo, bo nie było ani jednej piosenki z teledyskiem, nie było żadnych vlogów, nic takiego. Cały czas Minecraft i nic więcej, cały czas gierki. Ale dzisiaj wam powiem coś, że się zmieni. I od tego momentu praktycznie do końca tego roku będziecie mogli zobaczyć dwanaście nowych piosenek Paliona. No, ale jak Palion? dwanaście nowych piosenek? To jak? Tak, przyjaciele, w tym roku będzie masę teledysków, masę piosenek, bo wydaję nową płytę!
I tak, płyta Kolory nawiązuje, jak sam Palion powiedział, do tego, że jest on kojarzony, wiadomo, głównie z kolorem zielonym. No i generalnie każda piosenka będzie miała swój kolor. Ciekawa przekminka, lecz y, równie co ciekawe,
I spokojnie, nie będzie piosenek typu pomarańczowe, czerwone, zielone. Będzie to mądrzej zorganizowane, bo nie chciałem iść w taki banał. Ale każda piosenka z tej płyty będzie miała jakby swój kolor. Kiedy
no ale również oczywiście to, o co każdy od razu zapyta, no to kiedy sama płyta się pojawi. No i muszę wam powiedzieć, że na to nie będziemy musieli czekać aż tak długo, gdyż co mnie tutaj zaskoczyło, uwaga, dziesiątego października, oczywiście tego roku. Tak więc na moje urodziny, widzowie, płyta Paliona. Czy życie może być piękniejsze, szczerze? No nie ma co ukrywać, lepszego prezentu sobie wymarzyć nie mogłem. No piękne po prostu. Ale dobra, generalnie jak chodzi o całą tą datę, no to także ujrzymy wtedy pierwszy klip o nazwie Kolory, czyli piosenkę promującą płytę, no a zarazem oczywiście cały preorder całego albumu, w tym box, czyli najdroższa rzecz zapewne, w którym będzie dosłownie wszystko, w którym to ma się również znaleźć figurka Paliona, jak zapowiedział, więc dosyć ciekawa sprawa. Pojawi się w teledysku również dziewczyna Paliona, czyli Maja, jak dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie pomyliłem. Posłuchajcie jeszcze, co Palion mówi o samych piosenkach, które
Aktualnie mam nagrane już tam dziewięć dziesięć piosenek, zostały mi jakieś dwie do nagrania, żeby cała płyta już była skompletowana, ale powiem wam, że te piosenki no, są o wiele, o wiele lepsze, więcej mają serducha w sobie, więcej pracy jest przy nich, naprawdę one będą po prostu dobre, nie boję się tego powiedzieć, będą dobre. Będą piosenki miłosne, będą oczywiście bangery jak zielone, totalne bangery będą, piosenki uczuciowe, no wszystko, wszystko tam znajdziecie dosłownie.
No a oprócz tego oczywiście na płycie szykują się fity, więc kto wie, może doczekamy się wspólnego fitu, nie wiem, z Wojanem. <laughs> No bo właśnie w temacie Wojana jeszcze, to może pamiętacie, jak mówiłem wam o rzekomych plotkach odnośnie kłótni, czy też pokłócenia się po prostu Wojana z Palionem, gdyż nie nagrywają już w ogóle wspólnie. No to właśnie ta, komentarze pod tym filmem zasypane są wręcz zapytaniami o Wojanowice i co z nimi. No generalnie ciężko powiedzieć, bo Palion o tym się dalej nie wypowiedział, ale dosłownie dziewięćdziesiąt dziewięć procent komentarzy dotyczą tego, więc ludzie cały czas są ciekawi. Wracając do płyty jeszcze, to ująć również trzeba to, że ujrzy ona światło dzienne na dwa miliony subów.
Przede wszystkim płyta wychodzi na dwa miliony subów, więc moi drodzy, wszyscy w tym momencie zasubskrybujcie kanał. Teraz wbijmy te dwa miliony jak najszybciej, bo to jest cel, bo piosenka na dwa miliony wyjdzie od razu, jak wbijecie dwa miliony. Także wyczekujcie, śledźcie moje wszystkie social media, tam będę wam o wszystkim mówił. I pamiętajcie, że trzydziestego września o godzinie dwudziestej na tym kanale pojawi się już pierwszy trailer Razem z Majusią, miłosny bęgerek.
Ale to pewnie dla widzów Paliona problemem nie będzie, no bo community ma mocne, więc pewnie jeszcze mocniejsze będzie miał i te dwa miliony dobije, co spowoduje również publikację piosenki z okazji dwóch milionów. Więc jak mówi, że będzie działo się dużo, no to naprawdę tak to mniej więcej wygląda i być może tak będzie. No co, ja myślę, że naprawdę ta płyta i te piosenki mogą brzmieć naprawdę dobrze, gdyż prawdopodobnie za produkcję odpowiadać będzie cały czas Kodoe. Przynajmniej tak można się spodziewać po ostatnich jego produkcjach, a Kodoe naprawdę zna się na tym i umie zrobić tak, żeby to po prostu brzmiało dobrze, więc dawajcie znać, czy na płytę Paliona czekacie. Ja na pewno y, o niej nie zapomnę, bo ujrzy ona światło dzienne w moje urodzinki, także co, ja się cieszę, piękniej być nie mogło. No i widzowie, z dzisiejszych newsów to by było na tyle, wpadajcie na craftmc kropka p l, no i co, widzimy się już za niedługo.